Spodnie Premium Vintage Surplus Beige. Spodnie bojówki. Numer katalogowy 05 3597 74. Spodnie Premium Vintage firmy Surplus charakteryzują się bardzo wysoką jakością wykonania i lekkością. Materiał, z którego zostały uszyte spodnie, jest bardzo lekki, a jednocześnie wytrzymały, 100% najwyższej jakości bawełny. Spodnie w stylu vintage sprawdzają się w ciężkich warunkach, jak i w codziennym miejskim użytkowaniu, wyposażone w 6 pojemnych kieszeni. Styl vintage sprawia, że wyglądają na lekko sprane. Spodnie posiadają gruby bawełniany pas z metalową klamrą oraz wiele kieszeni ze skórzanymi aplikacjami. Rozmiar XS, S, M, L, XL, XXL, BL, całkowita 104 107 107, 109 110 110. Szeregowy nogawki z dołu 24, 26, 27, 27, 27, 28. Obwód pasa 78, 84, 90, 94, 96, 100. Produkt renomowanej niemieckiej firmy Surplus.